Cześć, z tej strony Mirek i Jagoda. Kolejna nasza wycieczka, tym razem Bieszczady, Solina. No i dzisiaj robimy testy naszego nowego przyjaciela
Mirek kupił drona. DJI.
Mavica Sparka. Nie, Mavica Air.
Tak?
Tak, DJI Mavic Air.
DJI.
Także
Mavica Spark.
miłego oglądania.
Ładnie.
Dzisiejszą wyprawę zaczynamy od wejścia na kamieniołomy i droga do góry. Z samej góry jest piękny widok. Oczywiście go pokażemy.
Tam będziesz latał dronem?
Tak, na górze w planie jest latanie dronem. Zobaczymy, czy będą ludzie, czy będzie pusto, żeby nikogo nie straszyć.
To na dole było z dwa auta, to może nie będzie tłumu.
No, chyba troszkę więcej, z 4. No,
O, ja to do dwóch tylko potrafię liczyć, także wiesz.
nie komentuję. Rozwidlenie dróg. My idziemy do góry w tamtą stronę. Droga przepiękna, kupę błota. Wspinamy się dalej.
Prawie jak na Spartanie. Zalejmy to wodą, zróbmy nurkowisko.
<laughs> Pierwszy taras zdobyty. Tak wygląda z góry. Jagoda ma pomysł, żeby zalać to wodą, tylko woda by wypłynęła. Zobacz, tam jest dziura.
To nic. To zrobimy jakoś tak, żeby było. Przyniesiemy rzeczy z zakrzówka i będzie.
I tutaj można podziwiać przepiękne widoki. Nie ma żadnych barierek. Jak ktoś lubi, może skakać. A my idziemy tam do góry i tam będziemy latać. Tam w dali widać Zalew Myczkowski i zaporę w Solinie. Widzisz zaporę?
Widzę, niedaleko.
No, a z góry to będzie jeszcze ładnie widać.
Super.
No, idziemy do góry. Błotko ładne. Tutaj się robią żabki i robią się komary. O, jedna żaba jest i ucieka przed nami.
No, są kijem.
I tu kolejne żaby. No, żab jest dużo. Ropuchy zagrzebane.
No, chcesz taką pocałować? Będziesz miał nową księżniczkę.
Tak. Marzę o tym. Dotarliśmy do drugiego tarasu. Ładnie widać serduszko w oddali. Ktoś zrobił na polu. Zalew Myczkowski, no i Solina.
A zaraz idziemy tam do góry. Tutaj chyba się coś posypało, osuwisko, bo jest <clears throat> zagrodzone przejście. A zaraz zobaczymy. Nie, no jest okej.
Uwaga, urwisko, zakaz wstępu. Chyba, że się obsuwa.
Aha, to może wiesz, samochody, nie? Może tutaj kamienie się...
Tam były takie brzoski połamane.
No, to się trochę osuwa. No i dotarliśmy na sam szczyt. Na szczycie krzyż. Informacje odnośnie osuwiska. Kiedyś tutaj były barierki na całej długości.
One są porozwalane.
Teraz najprawdopodobniej się oderwały. Albo ktoś je porozwalał. O, spadły w dół. Tam jest część tych barierek.
Chyba się to osunęło.
Tak to wygląda z góry. Tak, to się osunęło, to jest osuwisko. I tutaj zaraz wyciągamy drona i będziemy latać.
Drona. Mirek odpala drona.
Tak, tylko mamy error kompas. Trzeba kompas skalibrować.
Laj.
No a więc startujemy drona. Dron, przywitaj się. Cześć. I lecimy do góry. Dobra. Okej.
Co, idziemy na dół z powrotem?
Polatane w kamieniołomach i jedziemy w kolejne miejsce, tym razem albo zapora na Solinie, albo jakieś fajne miejsce blisko Soliny, żeby polatać nad wodą.
O, tam już będą żeglować.
Tak jest.
Jeziorko.
Tak to wygląda z góry.
A ludzi teraz więcej?
Ludzie idą tak. A tutaj można spaść w przepaść. Tylko nie skacz.
Czemu?
Kto cię będzie zbierał?
Ty. Chyba.
Chyba. Słowo klucz.
Chyba na pewno nie ma.
No i jesteśmy prawie na samym dole. Tutaj jest jakaś taka sztolnia, jakiś taki wyciąg. Pewnie nim wyciągali kamienie. I tak to wygląda z dołu.
Takie żelazne to.
Zaraz zobaczymy, co tam się działo i do czego to służyło. Tutaj piękne bieszczadzkie górki, ładne widoki. <clears throat>
Może się jesienią wybierzemy na jakąś połoninę albo latarnicę.
No pewnie tak.
Chyba jakiś szyb taki był.
Szyb, do którego zrzucali niegrzeczne jagody. <laughs>
Ale ty tak nie rób.
Szyb pewnie na kamienie. Tutaj zwozili kamienie, może tu była jakaś tłuczarka, która rozdrabniała te kamienie. Tak to wygląda. No i tam u góry droga na kamieniołom. Jagoda, tylko nie skacz. Tak to wygląda z góry. Tam kolejny jakiś betonowy bunkier. Tutaj już się trochę zawaliło. I tam już jest Solina. Jedziemy dalej. To ktoś miał fantazję i zrobił serce. Nie wiadomo kto, nie wiadomo z czego, ale wygląda przepięknie.
Nie wiadomo po co.
Jak to po co? Może by ludzie się zachwycali, tak? Więcej turystów było.
Może dla jakiejś ukochanej.
Tak, to na pewno, tego jestem pewien, że to jest zrobione dla ukochanej.
Też mi takie zrobisz?
Jak mi kupisz 2 hektary pola, to ci zrobię. <laughs> Okej?
A mówiłaś, że masz pole.
Ale nie mam 2 hektarów, tylko mam 1 hektar.
A to na jednym hektarze też może być.
Nie, za mało. Musi być 2 hektary.
Dobrze, to ci dokupię hektar.
Dobrze.